Jak ksiądz przewiduje, jaka liczba osób przyjedzie z Hongkongu i z Chin tutaj do nas, do Krakowa na Światowe Dni Młodzieży?
Wstępne oszacowanie jest około 500 do 600 osób, w tym także młodzież z Chin kontynentalnych, gdzie jak wiadomo Kościół jest prześladowany i ostatnio mieliśmy przypadek na Azjatyckie Dni Młodzieży, że zatrzymano młodych na lotnisku w Pekinie i nie wpuszczono ich do Korei, do Seulu na spotkanie z papieżem, że organizują oni swoje własne grupy pojedynczo, nieraz pod innym pretekstem, żeby dotrzeć tutaj na Światowe Dni Młodzieży.
A proszę powiedzieć, tak jak ksiądz jest duszpasterzem tam, jak wygląda życie takie w Hongkongu z tymi ludźmi, jak wygląda współpraca, duszpasterstwo jako księdza duszpasterza?
Trzeba wiedzieć, że w Hongkongu jesteśmy mniejszością. Kościół katolicki to około 600 tysięcy osób na 7 milionów mieszkańców. To jest około 7 do 8%. Mamy bardzo dużo dorosłych, którzy proszą o chrzest. Na przykład w mojej parafii w tym roku mieliśmy ponad 300 osób dorosłych do chrztu. W całej diecezji około 3,5 tysiąca, że to są duże liczby kandydatów do chrztu. Że nasze duszpasterstwo opiera się na stopniowym przygotowywaniu katechumenów do chrztu i przy okazji też potem mamy formację dla tych ochrzczonych przez katechezę dla dorosłych i też spotkania tematyczne. Dużo też jest pomocy ubogim. Caritas jest bardzo rozwinięta w Hongkongu. Mają różne inicjatywy też poza Hongkongiem, głównie w Chinach.
A w jaki sposób aktywizowana jest tam młodzież?
Obecnie mamy jedną grupę, diecezja Hongkong ma specjalną komisję do spraw młodzieży, której przewodzi jeden z misjonarzy z Afryki, pochodzenia z Chin, ale pracował w Afryce. I my w dekanatach też mamy, każdy dekanat ma specjalnego odpowiedzialnego za młodzież, który też zajmuje się Światowymi Dniami Młodzieży. Obecnie przygotowuje się do wyjazdu na Światowe Dni Młodzieży około 500 osób. Mieliśmy pierwsze spotkanie ogólnodiecezjalne z kilkoma parafiami, które organizują. Mamy już przetłumaczony hymn Światowych Dni Młodzieży na język chiński, kantoński. I od tego miesiąca, raz w miesiącu mamy adorację Najświętszego Sakramentu w Kościele Matki Bożej z Góry Karmel, gdzie różne parafie, które organizują grupy, będą się spotykały wspólnie jako wspólnota Kościoła lokalnego diecezji Hongkong. Hongkong jest znany z różnych NGO, tych organizacji pozarządowych, które zajmują się pomocą zarówno uchodźcom, jak i też Chińczykom, którzy nie są mile widziani w Chinach z racji na wyznawaną wiarę. Poza tym mamy dużo świeckich wolontariuszy, którzy wyjeżdżają na misję do Kambodży, do Laosu. To są takie małe Krople w morzu potrzeb miłosierdzia, które mamy w Chinach. W mojej parafii jedna z Filipinek, bo trzeba podkreślić, że Hongkong ma połowa katolików, to są tak zwani domestic helpers, posługujący w domach jako służba. I ci ludzie pracują cały tydzień i tylko niedziela jest dla nich dniem wolnym i w ciągu tej niedzieli też propagują dzieło miłosierdzia Bożego, rozdają obrazki, też nasze pismo Miłujcie się w języku angielskim. I jedna z Filipinek właśnie dostała też szczególnego nawrócenia. Jej poprzednie życie było może niezbyt takie wzorcowe, ale dzięki orędziu siostry Faustyny, orędziu wzywającym do pokuty i pojednania, do naprawy życia, całkowicie się zmieniła i teraz jest naprawdę taką bardzo gorliwą apostołką Bożego Miłosierdzia i w naszej parafii też w więzieniu, gdzie pomaga w duszpasterstwie ludzi, którzy najbardziej potrzebują tej pomocy tam właśnie w więzieniu. 欢迎在 Krakowie. Welcome in Krakow.